Hej, hej, z tej strony Plepsu, a to jest spinz kropka io. E, czyli gra, jak sami widzicie, o spinnerach. Pewno zapytacie, Plepsu, czemu grasz w taką niemodną grę? Czemu? Bo miałem ochotę po prostu. A poza tym to jest gra, w której mogę sobie e, pogadać na kilka innych tematów. O Boże, już tutaj już rozpędzony. Pogadać na kilka tematów, bo mam kilka chyba w sumie ważnych wiadomości do przekazania. E, odnośnie kanału, odnośnie Facebooka, więc e, wybrałem taką gierkę, gdzie coś tutaj będzie się działo. Oczywiście będę to też komentował, ale skupię się na innych wiadomościach, które wam chcę przekazać w tym filmie. Więc tak, na początku pytanie, kto jeszcze w ogóle kręci spinnerem? Czy w ogóle ktoś się jeszcze tym bawi? Bo szczerze to hype już chyba minął i już to nie jest takie popularne jak kiedyś, że wszyscy chodzili po ulicy i kręcili spinnerami. Widzę, że ten się uparł na mnie i taktycznie chce mnie dojechać. Też mam prawie nic punktów, ale i tak chce dojechać mnie. Może tutaj ucieknę jakoś. Okej. Okay. Hop, przyspieszenie. Oczywiście musiał mnie trafić. Dobra. Mm, nie, nie, nie przejmuję się tym. Lecę dalej. W ogóle chcę się wbić do jakiejś topki. W sumie tysiąc punktów to nie jest dużo, więc tak. Y, oczywiście podstawowa kwestia w początku odcinka, kamerka. Bo chociaż mówię to w każdym odcinku, to i tak nie zauważycie, nie zauważacie tych komentarzy, że y, będzie w przyszłym tygodniu. I to nie jest, że będzie w poniedziałek, tylko może być na przykład film y, w czwartek albo w piątek, więc y, spokojnie będzie. Obiecałem, to będzie. No już drugi raz mnie zabili. Super. Obiecałem, więc będzie, więc nie macie co się przejmować, że oszukałem widzów, że będzie kamerka. Będzie, więc spokojnie dotrzymię słowa. Następna kwestia, Deep kropka io, Mope kropka io i ogólnie gierki io. Będą na kanale, ale rzadziej chyba, bo Mope kropka io skończyliśmy już z Krystianem na jego kanale, więc jeśli chcecie pooglądać, to zapraszam do Krystiana. Tam zrobiliśmy czarnego smoka, więc szczerze nie mamy co tam pokazywać. Deep kropka io jeszcze będą odcinki, bo chcę pokazać jeszcze kilka ewolucji. Nie, super. Jeszcze trzeci raz zginąłem. Nie wiem się jakoś rozpędzić. Więc Deep kropka io jeszcze będzie. Poza tym mm, inne I O. Inne I O jakie będą, to w sumie nie mam pomysłu, jakie inne I O będą. Wiem, że ktoś napisał mi całą listę I O pod odcinkiem z Robloxa, z, z Tycoonu. Może z jakiego to ja Tycoon nagrywałem ostatnio? Eee, Ej, zapomniałem, ludzie. Na pewno wiecie, o co chodzi. Ostatni y, Tycoon, gdzie trzydzieści tysięcy osób zobaczyło, więc wow, dziękuję bardzo. No ale cóż, y... aha, co chciałem poruszyć następny temat, że Facebook. Y, Facebook, czy chcielibyście grupę? Czy jednak bez grupy, tylko sam fanpage? Czy w ogóle chcecie fanpage? Bo to jest też ważne pytanie. Kurde, która zginę, już zginąłem? Ktoś liczy to? Bo już jest, która minuta? Trzecia minuta, a ja e, pięć razy zginąłem? Więc tak <laughs> słabo, jeszcze nikogo nie zabijam, więc mm, chyba się trochę najpierw wyfarmię i dopiero zacznę kogokolwiek atakować i w ogóle pojadę na środek. Więc gdzieś tutaj bokiem sobie będę jeździł. Boże, już tutaj już rozpędzony do siedmiuset. Okej, gdzieś tutaj, nie wiem, bokiem sobie przejdę jeszcze. Yy, spoko. Dobra. Yy, następna kwestia. Gierki na kanale. Czy yy, jakie, jakiej długości filmy wolicie? Czy wolicie, nie wiem, takie piętnaście minut, czy trzydzieści minut, jednak dłuższe materiały? I czy wolicie długie serie? Czyli, nie wiem, na przykład trzydzieści odcinków z jednej gry, czy jednak na przykład trzy cztery odcinki z takiej krótkiej, śmiesznej gierki, bo to też jest w sumie ważna rzecz, yy, która mnie interesuje, jeśli chodzi o was, bo w sumie nie znam was jeszcze dobrze, więc wolę popytać o takie rzeczy, bo ja komentarze czytam wszystkie, a ostatnio ich jest po trzysta, więc staram się czytać wszystkie, więc spokojnie, jeśli coś piszecie i ja nie odpisuję, to i tak to przeczytam, bo jest jednak to dla mnie ważne, co tam piszecie w komentarzach, więc nie bójcie się, czytam wszystko. Nawet te y, czasami sto komentarzy, jeśli chodzi o kamerkę, to i tak przeczytam. Gdyż niektóre osoby tam widzę, że już się w komentarzach denerwują, że e, osoby różne wchodzą, e, nie patrzą, co jest w ogóle na filmie, tylko piszą, gdzie jest kamerka. A mówię czasami po trzy razy w filmie, że kamerka będzie w przyszłym tygodniu, ale i tak niektóre osoby piszą, więc spoko, e, nie, niech będzie. Okej, w ogóle się rozpędziłem już do czterystu, więc już coś powinienem mógł zabić. Czyli tak to nie jest wiele, ale na przykład ciebie właśnie. Ciebie mogłem sobie spokojnie zdjąć i już mam drugie zabójstwo. Ale te, tego to już nie. Tego to już cześć. Dobra, ciebie też nie chcę. Nie chcę zawadzić o ciebie. Gdzieś tutaj polecę sobie. Okej. Okay. W sumie idzie to powoli. Kiedyś grałem w tego Spinz i tak chyba to szybciej było, leciało. Ale no cóż, jestem siedemnasty na serwerze. Nie wiem, tak do top pięć damy radę? W sumie nie wiem. Chyba, chyba raczej tak. A, i jaki byście chcieli, tak, w nawiasie, jaką, nie wiem, drużynę, team, yy, czyli przed nickiem tutaj, gdzie pokazuję teraz myszką, Nie wiem, jakiś węgielek czy coś takiego, jeśli oczywiście wiecie, o co chodzi. Powiem, że też spora część osób nie wie, o co chodzi z tym węgielkiem, to w filmie Q and A, o właśnie też Q and A, zaraz o tym wspomnę. Q and A wyjaśnia, o co chodzi z tym węgielkiem całym, bo też dużo część osób się pyta o to, więc spoko. Też wytłumaczę. Q and A, pytania jakie chciałbym. Nie pod tym materiałem, tylko powiedzmy, że we wtorek na szesnastą wrzucę film, pod którym będę się pytał, na co mam odpowiadać w filmie Q and A. Bo tak mam nadzieję, że w czwartek będzie ta kamerka w sumie, a to już nieważne. Więc wrzucę taki filmik, nie wiem, będzie miał kilka sekund zapewne, tylko o to, że tam piszcie swoje komentarze, więc wyczekujcie we wtorek filmu, na, zapewne o piętnastej, z tego, że chcę wiedzieć po prostu, jakie pytania, na jakie pytania mam odpowiadać w tym filmie. Oczywiście, nie wiem, wybiorę te najlepsze albo te najbardziej lajkowane, więc zapraszam tam do pisania swoich, znaczy swoich pytań w sumie. Sugestii chciałem powiedzieć, a to nie sugestii. A, już mi się przypomniałem, jaki ten tycoon nagrywałem. E, albo nie? A. I zginąłem. Prawda? Naprawdę zginąłem. Ile, ile on miał punktów? Halo. Przecież on miał chyba tysiąc i mnie zabił na hita? Serio? No nie wiem, no spróbuję jeszcze raz bić się do tej topki, więc na spokojnie, bo nawet idzie jednak to szybko, jak się, o właśnie, tyle, tyle punktów zbierze. O, właśnie tutaj pod ścianą. O nie! Oczywiście nie dał mi troszeczkę. Chciałem tylko troszeczkę sobie zabrać. Ale to cóż. Więc tutaj gdzieś y, górą? Gdzie jest, jest tutaj mapa? A jest, w, w lewym dolnym. Jest mapa, więc spoko. O Jezu, nie. Ciebie to ja tutaj nie chcę. Chciałem gdzieś tutaj prawy górny. Może tam będzie jakieś miejsce. Oczywiście nie. Wiecie, wszyscy mają tutaj fajne skiny. Chciałbym wbić level. Więc też jeśli będzie kolejny odcinek, to uczynię, żeby mieć jakiegoś skina tutaj. Nie wiem, ten się uparł, żeby mnie dogonić, ale spoko. Mm, oleję go. Więc tutaj, gdzieś do góry. A i w sumie taka, nie wiem, kwestia, czy używacie Instagrama albo Snapa, bo jeśli tak, to w sumie, nie wiem, chciałbym zbudować swoją, nie wiem, społeczność na Instagramie albo na Snapchacie. Możecie wybrać sobie, co byście chcieli <laughs> zobaczyć w sumie, czy Snapa, czy Instagrama, nie wiem, jakoś tak e, przyszła mi na myśl taka <laughs> kwestia. No nie wiem, no wolałem zapytać, żeby nie było potem jakiegoś mm, nieporozumienia, mogę tak powiedzieć. Więc okej, o tutaj gdzieś się tutaj się punkty wysypały. Chętnie to pozbieram wszystko. Przyda się. <clears throat> Nie, nie, ty mnie zostaw. Okej.
dwieście punktów, trzydziesty drugi na serwerze. Idzie powoli. Więc nie wiem, no mam cel wbić się do topki i zabić kogoś z tej topki. Dobra, tutaj się wysypał. Właśnie, tego chciałbym go zebrać do końca. Więc o właśnie, tu jest sporo punktów, tutaj się w sumie dofarmię. Nie wiem, chyba ze sto zebrałem, więc spoko. Nie wiem, gdzieś tu górą polecę. W sumie lewy górny całkiem. Hmm. Dobra, tutaj zakręt sobie zrobię i przyspieszenie tu było gdzieś. Właśnie, przyspieszę sobie tutaj. Już tam ktoś leciał, więc ciekawie by było. W ogóle pierwsza osoba ma czterdzieści trzy zabójstwa. Więc ciekawie. Już chyba trochę powybijał osób. O Jezu, to właśnie... Nie, chciałem powiedzieć, że on jest, ale to on ma tylko trzy tysiące. A pierwsza osoba ma siedemnaście tysięcy. Więc z taką osobą raczej nie mam co się bawić. Okej, to nie wiem, w dół. Hmm. Wszystkie punkty są wyzbierane, są takie małe ilości strasznie, ale czy ciebie na przykład mógłbym dojechać? Ciebie. I teraz mogę sobie na spokojnie wszystko pozbierać tutaj. Okej. Okej. A, i jeszcze ważna rzecz, piątego, no, piątego w przyszłym miesiącu wyjeżdżam na tydzień na wakacje, więc e, jeśli na coś na przykład nie będę odpowiadał na odcinku, to przepraszam, bo to będą filmy z automatu, które się będą dodawać. Oczywiście będę tam czytał komentarze, tylko nie będę odpowiadał w filmie na nie. Ale na pewno coś tam odpowiem wam. Więc no. A i Facebook raczej będzie w przyszłym tygodniu, więc wyczekujcie też. Na pewno wspomnę o, na filmie Q and A, które będzie. O, tu są punkty. Biorę, biorę, biorę. I ciebie też bym w sumie zabił. Chodź tu, chodź, chodź tu. Nie, uciekniesz mi? No okej, to sobie leć. Nie chcę ryzykować, żeby stracić znowu te punkty. Okej, mam pięćset punktów prawie. Pierwsza, znaczy dziesiąta osoba ma tysiąc. Więc to jest do zrobienia. Na spokojnie, żeby tam się dobić do tej topki. W sumie w krótkim czasie? Raczej w krótkim, bo która jest jedenasta minuta. Na początku nie było, nie wiem, zbyt kolorowo, bo zginąłem trzy albo cztery razy. Więc spoko. W ogóle nie wiem, tak spinnery pokazały się ogólnie na rynku i tak <laughs> już znikły, nikt o tym nie mówi. Też na pewno każdy posiada spinnera. Na przykład ja też posiadam, to, to jest oczywiste. W sumie kto nie miał spinnera? Mała część osób. Każdy chciał się tym przynajmniej na chwilę pobawić, więc no. <laughs> E, nie wiem, gdzieś tutaj polecę. Gdzie ja jestem w ogóle? Na prawy górny jestem, tak. O, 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 nie, bo to, nie, bo tutaj jest kolejny gościu, który mógłby mnie zjechać, więc wycofię jednak stamtąd i znajdę jakiegoś gorszego gracza. Chyba że kogoś tutaj... O, właśnie. Cześć. Dawaj punkty. Dawaj punkty. O właśnie, ale się tutaj fajnie doekspiłem. Ponad stuwa. O Jezu, co ja uderzyłem?
E, nie wiem, ale i tak wyszedłem na plus, więc okej. Nie ma problemu. Więc tutaj wszystko zebrać. Oczywiście, o nie. Oczywiście zachęcam do lajkowania filmów, do udostępniania i komentowania, bo czytam, więc warto napisać jakiś tam komentarz. O nie, sześćset. To się robi niebezpiecznie strasznie, więc chciałbym stąd uciec. Nie mam ochoty się z tamtym wszystkim bawić, więc yy, polecę na środek. Zresztą może być ten gościu, co ma dwadzieścia tysięcy punktów. Więc no. Gdzieś tutaj polecę, to ma sześćset. Z tym mógłbym się jeszcze pobawić, ale... Yy, nie wiem, w lewy dolny polecimy. Tam powinno być ok. Nie wiem, gdzieś tutaj. Yy, tu ma trzysta. Ale co ma ile? dwadzieścia on miał? Nie, trzysta też. Więc z takim to bym mógł się już pobawić, żeby... Nie, tu ten ma trzy tysiące. Z tobą to się nie chcę bawić. W ogóle już widzę, straciłem punkty. Jednak uderzyłem tam w kogoś. Ale mógłbym to zebrać w sumie. To jest chyba moje, więc... Nie, ty odejdź. To masz pięć tysięcy, to zjadłbyś mnie na hita. Nie chcę się bawić z tobą. Znowu tysiąc, znaczy tysiąc, dwieście straciłem. Eee, niepotrzebne lata na tym przyspieszeniu, ale okej. To tylko punkty mi zabiera. osiem tysięcy, nie, dzięki. E, zostaw mnie. Dobra. Kolejne przyspieszenie. W ogóle to jest tak głupio umiejscowione, dwa obok siebie. No ale okej. Okay. Tu jakieś punkty. Tu się widzę tysiąc coś bije. Więc nie, nie, nie. Znowu jestem siedemnasty. W ogóle już mam osiem zabójstw. Nie wiem, kiedy to nabiłem, ale okej. Niech będzie, ale z tobą bym się pobawił. Chodź tu. Właśnie, dawaj punkty. No chodź, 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 już cię dojadę. Chodź, chodź, chodź. O Boże, ale tu z tych punktów potraciłem. Teraz muszę to wszystko zebrać. Okej. Żeby to pozbierać, żeby mi tutaj nikt nie przyjechał. Właśnie. W sumie nic nie zdobyłem teraz, ale okej. Tylko w sumie nie wiem, czy nie straciłem. Ale przynajmniej jakaś tam zabawa, nie? Zawsze kogoś mogłem zaatakować. O, właśnie na przykład ciebie. Kolejne punkty, które znowu straciłem, ale okej. Eee, no i tu się robi niebezpiecznie. Tu się robi niebezpiecznie. Trzeba to... Właśnie, trzeba to zacząć zbierać. Zaraz tylko potracę. No tu jest jeszcze sporo punktów. No nie wiem, przyjechać tutaj i wycofać stamtąd. No, straciłem z pięćset. A znowu jestem dwudziesty trzeci. Hmm. Ale jedenaście eliminacji. Więc nice, nice.
Jeszcze jakoś idzie. A i na przykład co sądzicie o Paladinsach? Chcielibyście coś zobaczyć, bo w sumie e, mam w Paladinsach osiemdziesiąty poziom, więc uważam, że to nie jest jakiś tam początkujący. Coś tam potrafię i mógłbym wam kilka rzeczy, nie wiem, tipów, <laughs> mogę tak powiedzieć, e, sprzedać, jeśli chodzi o postacie, jeśli chodzi ogólnie o grę. Więc jeśli chcielibyście zobaczyć, nie wiem, jakiś tako typu poradnik do Paladinsów, to też możecie napisać chętnie. W sumie kiedyś były plany założenia drużyny w Paladinsach, ale jakoś to nie wypaliło. Nie było czasu, żeby się tym zająć. No ale może jeszcze kiedyś, może jeszcze kiedyś będzie jakaś taka szansa, żeby utworzyć swoją drużynę w Paladinsach. No ale zobaczymy jeszcze to, to z czasem. Bo w sumie jak chcieliśmy założyć drużynę, to zgłosiły się osoby, co miały, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia, może dwudziesty poziom, a poszukiwaliśmy osób, co mają przynajmniej pięćdziesiąty. To jest jednak dwudziesty poziom, to nie ma jeszcze takiego skilla jak pięćdziesiąty czy tam osiemdziesiąty, więc no, no będzie tysiąc zaraz. Znowu spadłem na trzynaste miejsce. I okej, czyli powoli się punkty zbierają. Widzę, że cały czas spadam, nie wiem, jak oni tak szybko nabijają te punkty. Bo przed chwilą byłem dwunasty, a znowu jestem piętnasty, więc no. Ale ciebie bym zabił, chodź tu. O, dawaj punkty. Dawaj, dawaj punkty. Będzie tysiąc ponad. Będzie tysiąc sto. Jest tysiąc sto. Okej, kolejna eliminacja. Czyli już siedemnasta. Spoko. Ile? W ogóle osoba nade mną ma tylko trzy eliminacje. I, i jest w sumie dziesiąta. To ona tylko jeździ i zbiera punkty, e, które są rozrzucone na mapie. Okej. Ale tu mam na przykład osobę, co ma trzysta. O, dawaj punkty. Właśnie. I tutaj się też to ekspie fajnie. Bo mam tysiąc czterysta będzie? Nie, tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Jestem dwunasty, okej. Zaraz będzie topka, zaraz będzie topka. Spoko. Okej. Gdzieś tutaj pojadę. Top. Dobra. Hmm. W sumie pobiłbym się z kimś większym, takim na przykład, co jest na dziesiątym miejscu. Nie, w sumie on ma dwa tysiące, a ja mam tysiąc trzysta. Będzie ciężko tego dojechać. Chciałbym go w dwie osoby. A nie, już jest tysiąc czterysta, żeby dostać się. A ja mam tysiąc trzysta. Na przykład jakbym ciebie zaatakował i zebrał te punkty. Będę? Nie, tylko straciłem, okej. Był głupi pomysł. Jednak mogłem tego nie robić. Okej, tu są punkty. Biorę. Chętnie zbiorę. Nie, zostaw mnie.
Okej. Widzę, że kolejne punkty się wysypały. Jest, jestem dziesiąty. Okej. Okay. Do dziewiątego mi jeszcze trochę brakuje. Ale rzuciłbym się na kogoś, co ma więcej punktów. Bo szczerze, tak jeździć to jest w sumie nudne, więc... O Jezu. Albo chodź, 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 chodź. Właśnie. Uuu, ale to jest punktów teraz. Właśnie, dwa tysiące? Nie, nie ma dwa tysiące, ale jestem dziewiąty. Okej, nice, nice. Bo teraz takie pełno się przyspieszam, to punkty za mnie wylatują. Więc w sumie sporo. O, chodź tu, chodź tu. Że znowu się tak spiłeś. Gdzie mi uciekasz? Chodź tu. Dobra, walić cię. Nie chce mi się ciebie gonić. Więc okej, chodźmy do góry. Będzie tu ktoś, czy... Nie, nikt. Okej. Ale ty... Ile ty masz punktów? Nie, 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 ty masz za dużo punktów. Stanowczo masz za dużo punktów i mógłbyś mnie nie gonić. Ale ty... W sumie nie, nie chce mi się punktów na ciebie zużywać. Tylko bym zużył punkty, więc no. A tutaj na przykład osiemset, o, chodź tu. Nie uciekaj, bo i tak mi nie uciekniesz, będę cię gonił. O właśnie, się rozbili. Ja sobie skorzystam tylko. O, dwa tysiące, no ładnie, ładnie. Wlatujcie we mnie dalej. Ja sobie pozbieram. Spoko. Tu jeszcze. O, tu mam pięćset. O, chodź, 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 chodź. E, poleciał mi w tą stronę. Kurde. Miałem przynajmniej nadzieję, że uderzę w niego. Jestem dziewiąty, byłem ósmy, ale spoko. Więc o, chodź tu znowu ty. Tam był znowu ten czarny na dole. siedemset ma. W sumie fajnego spinnera ma. Fajny kolor. Serio przywaliłeś we mnie? Eee. No nie wiem, zbiorę sobie moje punkty, które straciłem, żeby uderzyć w tego jednego tam. No, przestań przede mną uciekać. Rusku chyba. Mi się wydaje, że to jest Rusek. Cały czas przede mną ucieka. Z tobą to nie. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Jeśli to był tego przyspieszenie, właśnie. Sobie mogę uciec. Był dziewiąty jestem. Nie chcę mi się na ciebie punktu zużywać. Jakiegoś tutaj, co ma tysiąc, to by było fajnie zaatakować. Tu by wtedy się wyfarmił szybko. Więc dawaj mi tu kogoś. A będzie to tu ktoś w ogóle? Tak w sumie tylko jeżdżę i, i biję nubków. Więc nie, niezbyt interesujące. Gdybym kogoś większego zaatakować. Ma czterdzieści. W ogóle nic nie dostanę z niego. Więc spoko. Mm.
Na jakiegoś, kto ma tysiąc. Bo tutaj, o, o, o. Chodź. Wszyscy uciekają, nie? Wszyscy coś się pojawią, to w ogóle od razu ucieczka. Spoko. Chciałeś we mnie przywalić, tylko zmarnowałem punkty na ciebie. Eee, na przykład ciebie to już mogę zaatakować. Daj punkty. Daj, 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 daj. To jest moje. To jest moje. Oczywiście. Hmm. No nic. W sumie jak tak jeżdżę i tutaj nikogo nie ma. No tu chyba, że jest ten gracz. Gonię cię, czy będziesz mi uciekał? Oczywiście będzie mi uciekał, więc yy, na ten moment dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinek spinz kropka io, to piszcie, komentujcie, lajkujcie. No i cześć!